Cześć, widzowie. Możliwe, że już zauważyliście, ale dzisiaj taki trochę nietypowy odcinek, bo gramy w Tower of Hell. Kurczę. Dołączyłam w takim momencie, że... No co jest? Mój maksymalny limit do teraz to jakieś 3 albo 2. <laughs> Jak to przejść? Jak to przejść? Tam do góry. Ej, mam pomysł, ale nie wiem, czy mi się uda zrobić. Nie, nie uda. Tego się nie da zrobić. Ej, chyba wiem, jak to zrobić. Kurczę. Co? A, udało się. No i super. Kolejna rundka. Ostatnio trochę grałem w Tower of Hell. To co? O co tutaj chodzi, bo ja nie wiem. Nie mam zielonego pojęcia. Aha, okej. Najgorsze jest to, że tutaj nie ma checkpointów. Ogólnie to mam taką inną grę, w którą już nagrywałam dawno. Jak jeszcze był rok szkolny. To wtedy nagrywałam Wieża Nędzy. To jest fajne, bo tam są ogólnie checkpointy. To są punkciki. Tam mam ogólnie 17 poziom, tutaj mam pierwszy.
Kurczę. Plus dodatkowy czas. Thank you. Ile kosztuje dodatkowy czas w ogóle? 50. Bo nawet bym miała. A wtedy stówkę bym jeszcze. <laughs> Dobra, jestem. Nie wiem, czy oni są z Polski. Wątpię trochę. Bo ja mam automatyczne tłumaczenie czatu, bo nie wyłączyłam. Nie chce mi się tak w kółko włączać. Bo ostatnio go dużo używam. Nie wiem czemu. <laughs> Bo ludzie do mnie gadają po jakimś innym języku. Nawet nie po angielskim, tylko po jakimś niemieckim i takimi innymi. I tam runda chyba trwa 7 albo 6 minut. Przechodzę to w jakieś 2-3 minuty. Zabiję te obby. Na chwilę będę czekać do końca rundy. Czy byłam już na fioletowym? No, byłam już na fioletowym. Nawet nie pamiętam, gdzie byłam. XD. Mhm. No co jest? Bo ja zamiast w skoku, to klikam obok i dlatego się tak dzieje.
<laughs> Nie ogarnia, gdzie ma iść. A zazwyczaj jak ja gram w jakieś obby, to nie chcę ze mną. Jak nagrywam, to już tak. A i w ogóle mam taką prośbę, że pomóżcie mu trochę ponabijać subami, bo ostatnio mu coś nie wybijają się filmy. Ja wam w opisie się dam link do kanału. Jak chcecie, to nawet mogę wam nie w tym opisie, no tylko w nazwie bym powiedziała. Bo nie wiem, jak to mówić, bo opis to trzeba tam trochę poklikać, żeby wejść w opis. No jeju. Proszę mi nie robić dźwięków specjalnych. Kto tam mi puka, jeju? Nie, tutaj świnka pije sobie wodę, skacze po domku. Tutaj ktoś mi tam jeszcze skacze, nie wiem czemu. Ui. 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 <laughs> No nie, razy 4, serio. Proszę checkpoint. Zawsze mam tak, że pod koniec. Serio? Jak mam to zrobić? A. Aha, to trzeba było skoczyć. Jestem jakaś dziwna. A ten już pewnie nie gra. Bo nie może przejść, bo on tak robi. No i dziękuję. Kolejną rundę czas zacząć. Co? Jezus, ja ledwo co umiem na to skoczyć.
Ale za chwilę będę grać w to drugie obby. Z checkpointami. To nawet jest w opisie tego, że to jest inspirowane Tower of Hell. Tylko żeby nie było, że to jest jakaś podróba albo coś w tym stylu. Trochę jest w sumie to podróbą, ale w takim sensie to jest inspirowane. Ale z tego, co wiem, no to jest dużo podrób Tower of Hell albo inspirowań. No nie, no spadłam, serio. A, dobra, tu. Nie umiem w tą grę. Jakim cudem ja jeszcze nie padłam? A inni ludzie padają. Się takie znaczy, że z laserów. Tylko proszę mnie nie wykrakać. <laughs> Niech ten się zawiesił. Nie, tylko mogę tu komentować rzeczy. A mogę ty tylko komentować. W tej grze i tyle. Nie. Nie. Ej, nie wiem, gdzie jest otwiera. Ja wybrałam piłki. Wybieram to. I. Oh my god. Wszystkie mają tak samo zrobię. Ty, dobrze mi idzie. Proszę tylko nie paść. Jest. Mam szansę przejść pierwszy raz Tower of Hell. Ale stres. Oh my god, tutaj jest. A!
Ja jestem wypełniona no stresem. Bo ja chcę przejść, ja nigdy nie przeszłam. Nie. To jest mój najwyższy wynik, czyli tam u góry. 69. Ale nie myślałam, że tak dobrze mi pójdzie, szczerze mówiąc. <clears throat> Chociaż to jeszcze nie monetki. <laughs> Razy 4. Ja pokazuję wam moją przykrywkę. Patrzcie. Normalnie mam taką twarz, ale wejdę. <laughs> A ja mam pomysł na nową nazwę kanału. Dzisiaj mi chyba zmienię. No już nie ma co iść, jest razy 8. Jedna rundka chyba. Aj. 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 Dźwięki specjalne. I teraz sobie leżę na domku. Ej, wyobraźcie sobie, że tak sobie idę, a tam jakaś aura sobie spadła. No i nagle przeszłam. Nie ma już pani aury. Szkoda, chciałam pokazać. Ping, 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 ping. A wy też tak macie, że na przykład gracie w jakieś obby coś i czegoś możecie wyjść. Zamiast próbować, to po prostu wychodzicie.
No czemu jest razy dwa? Oh my god, znowu to. I. Serc znowu to. Zabija. Proszę nie spaść. Nie być nowa. A. 25. Ej, ja jestem tam u góry i mam 25 ty tylko. To było na czwartym. Chyba. Na czwartym lub piątym, ale raczej czwartym. W ogóle czemu ja tak cicho mówię? Ma. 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 Tego nie przechodzę. Nie przechodzę tego. Ja tego już nie przechodzę. Co to jest te Pro Towers? Myślę, że duże i małe, czy co? Idę zobaczyć Pro Towers. Ale raczej słabo sobie będę radzić. To są te większe. Mhm. To są te większe. Aha, fajnie. Pewnie jest też więcej czasu. A jak mi się udało? Kurczę, tutaj. Ja myślę, że tutaj będę lepsza, bo tak mam czasem. 10 minut? Aj. Czemu mnie wszyscy tutaj do znajomych? Ja grałam sobie w Brookhaven, to mnie wszyscy... To mnie nie dodają. Kto kupił mgłę? Ja myślałam, że jestem za jakąś ścianą niewidzialną i tak mi ten. No to jakaś mgła.
Matko. Noob Tower. A teraz coś do nooba. Jezus. Mhm. Nie chcę spaść, więc mi tutaj. Jeden! To mnie oślepia. Kto kupił tą, nie powiem jaką mgłę. Kiedy mnie ta mgła, to by możliwe, żeby szło mi lepiej. I w ogóle kiedyś ja grałam w tą wieżę nędzy. Tam o czym prawie cały odcinek mówię. No ja cię. Nie da się. Dobra. A tam ten, kto najdłużej gra, ten ma taką koronę. W sensie mogę wam pokazać.
No bo co to jest za muzyka? No. Król serwera. Postanowiłem serwerze przez najdłuższy czas, aby zostać królem. To już jest 27 minut 20. No. Jest to sami. Dobra, chyba. Lecimy na poziom 17. Chcecie? Mogę przejść jedną rundę. I pasuje. Czekamy sobie na koniec, bo już i tak bez sensu. No. Ten jest królem. Jezus, jak leje. Ej, po odcinku szybko nagrywam, wam jak leje je i wam wstawiam na koniec. Dobra. Sorki za ten. Jezus, nie wiem, czy to słyszycie. Do 8:30 ma niby, znaczy jest 11. Tu, tu. Ej, w ogóle nie wiem, od wakacji. Nie wiem, od lipca. Jakoś mi się dłużej śpi do jakiejś 11, 10. Wiecie, jak mamy wolne, to śpię do jakiejś 8, 9. 8, 7 jakoś tak. Ech. Bo poziomki 17. Dobra, ja lecę szybko nagrywać. Patrz, jak pada, pa, pa.